Wyobraź sobie gorączkę, która nie znika. Gorączkę lęku, samotności, porażki, grzechu, uzależnień czy czegokolwiek innego. Myślę, że każdy z nas ma takie miejsce, które bardzo go boli. Miejsce, które potrzebuje uzdrowienia. Jezus może przyjść w to miejsce. Jezus może przemienić to miejsce. Swoją mocą może naprawdę wiele zdziałać. Ale najważniejszą rzeczą dzisiaj jest to, byśmy nie bali się Go zaprosić, byśmy nie bali się pokazać Mu tego miejsca. Jezus naprawdę może wiele, ale On zawsze patrzy na naszą wolną wolę, na naszą decyzję. Więc jeśli chcesz przemienić swoje życie, więc jeśli chcesz zacząć od nowa, to dzisiaj proś Go o tę przemianę, proś Go o swój dotyk.